Lej olej!
To niech się chce, nie?
Wiecznego troszenia.
Nie, on pali swoje.
Tak chuj panie, bo...
Jo, jak miał turbo. Czekaj. Noki?
Teraz właśnie będzie palił gumy chyba.
Dobra.
Robert! Bardziej kurwa lewa idzie, nie? Ja! Ja już idzie.
Ja? Teraz wszystkie dziury w samochodzie on widzi jakie ma.
Uwaga, bo jak jebnie.
Daj się. Ty. Nie, dwójka, dwójka. To już poszło.
Ale jeszcze nie pizła.
Ty, ale pali się chyba.
Cała jest!
Ja pierdolę, ty!
Jeszcze cała.
Co ty masz tu?
Nie cała, tylko się urwało te, guma.
Czy to jest guma?
Jo.
Teraz jak silnik.
Druty wiszą. Druty na złom ma, ty! <laughs>
Teraz dwa razy zastanawiam się, ona nie.
Ja tam pierdolę, nie tyle lato.
O ja pierdolę.
Chciałem podejść na budzik, nie, bo te, nie chodzi, nie, ile jedziesz, nie? I do lapie, kurwa, gumą.
No. Rozpuszczalnikiem.
O, to tak to malować.
Rozpuszczalnikiem, nie?
Ja tam pierdolę, równie. Dobra, to
<laughs>
A znaczy ty.
Jakie doły. Dziury normalnie.
No. To może.
Ty solej.